W tym nagraniu coś na temat podświadomości. Czym ta podświadomość jest i <clears throat> dlaczego pewne rzeczy, pewne wydarzenia są podświadome. Ja bym to ujął w taki sposób, że podświadomość to jest jakaś część naszej świadomości w takim mm, całościowym podejściu. Czy jest to nasza świadomość i pewną część tej świadomości stanowi podświadomość, albo pewną część, albo dużą część być może. Teraz dlaczego, dlaczego ta, do czego ta podświadomość służy? Po co ona nam jest potrzebna? Fajnie by było wszystko pamiętać, wszystko, być świadomym wszystkiego. No ale ta podświadomość jest, więc, więc po coś ona jest. Można powiedzieć, że to jest jakaś taka piwnica, do której wrzucamy wszystko, co niby nam już nie służy, o czym nie chcemy pamiętać. Zamykamy to na pięćdziesiąt spustów, żeby tam nie dotrzeć. To jest taki śmietnik, takie miejsce, gdzie, może nie śmietnik, ale takie miejsce, gdzie wyrzucamy z pamięci pewne historie, których doświadczyliśmy. Generalnie dużo teraz się mówi na temat rozwoju świadomości i rozwój, świadom- rozwój świadomości to jest też między innymi, albo, albo może nie między innymi, ale to jest e, przenoszenie czegoś z poziomu nieświadomego na poziom świadomy, nie? Czyli każdy chce się rozwijać niby, każdy chce tą świadomość poszerzać, ale czy tak naprawdę jest? Dlaczego to tak ciężko czasami idzie, to poszerzenie świadomości? E, Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta na to pytanie, dlaczego tak ciężko idzie, dlaczego, e, dlaczego zasypujemy coś tam w tym obszarze podświadomie, zamykamy to na pięćdziesiąt różnych spustów. Ano dlatego, że, e, że to nas bardzo boli. To nas bardzo boli, nie chcemy mieć z tym styczności na co dzień, e, nie chcemy w ogóle tego widzieć, odczuwać, pamiętać o tym. Mm, strasznie jest to nieprzyjemne po prostu. Jak już dojdziemy do tego, co tam jest, to jest to strasznie nieprzyjemne, bo Bo pokazuje nam, e, bo pokazuje nam to jakieś mechanizmy, jakiś sposób na zachowania, sposób bycia, sposób radzenia sobie w pewnych sytuacjach, który nie jest do końca miły, łatwy i przyjemny. Jakby to można inaczej powiedzieć, jak już uda nam się zobaczyć, co jest w tym poziomie podświadomym, to tak najprościej rzecz ujmując, nasze samopoczucie może spaść bardzo w dół. Źle się z tym czujemy, kiepsko się z tym czujemy. Dlatego też nie chcemy o tym pamiętać. I dlatego to zakopujemy. To, co mi przychodzi do na myśl teraz, to takim najsprytniejszym mechanizmem do tego, aby przenieść coś z poziomu świadomego na poziom podświadomy, to jest po prostu brak pamięci. Po prostu przestaniemy pamiętać o tym. To jest bardzo prosty mechanizm, bo, bo to niby gdzieś tam jest, ale, ale o tym nie pamiętamy. Świadomie o tym nie pamiętamy. I generalnie to, to niby rozwiązuje jakiś mm, naszą, nasz problem na jakiś tam czas, natomiast kwestia jest taka, że mimo że o tym nie pamiętamy, to podświadomość i tak e, ten mechanizm, ten schemat, który gdzieś tam jest wyparty, którym, których, którego nie pamiętamy, i tak nas kontroluje. I, i to ma przełożenie na to, że mm, świadomie niby wiemy, że chcemy coś zrobić, ale nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić, ponieważ podświadomie zarządza nami mechanizm, którego teraz nie pamiętamy, którego teraz nie widzimy. Nie mamy pojęcia w ogóle, w jaki sposób on działa i na co on wpływa. Widzimy tylko, że świadomie czujemy się źle. Jest nam, no przykładowo, chcemy coś zrobić i za cholerę nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nie wiemy, o co chodzi. I, i mimo, że bardzo chcemy to zrobić, to, to nie jesteśmy w stanie. No, nie ma takiej opcji, żebyśmy to zrobili, nie? I teraz albo będziemy to robić, będziemy się wkurzać, złościć, stresować, yy, będziemy się upierać w tym i to robić, dużo wysiłku wkładać i, i tak nam to nie będzie wychodzić, nie? I tutaj kwestia jest taka, że podświadomie zarządza nami mechanizm, który został zakopany do piwnicy, o którym nie pamiętamy. I teraz on kontroluje to, to co teraz świadomie się dzieje u nas.
A, a najciekawsze jest w tym wszystkim to, że my tego mechanizmu nie chcemy zobaczyć. Nie chcemy zobaczyć, bo jak go zobaczymy, to będzie nas bolało, będzie nas to bolało. Będziemy się z tym źle czuli, bo to nie jest przyjemne. Ale żeby wyjść ponad to, co się świadomie dzieje, czyli rozpoznać to, dlaczego, dlaczego nie jesteśmy w stanie sobie z czymś tam poradzić, no to jednak nie wiem, według mnie potrzebujemy dotrzeć do tego mechanizmu podświadomego, go zobaczyć, zobaczyć, o co tam chodzi. I wtedy, wtedy właśnie się okazuje, że to nie jest takie łatwe, proste i, i przyjemne, tak? No dobra, ale co ja tu chciałem dalej z tym powiedzieć? Aha, i teraz nie wiem, czy tak zawsze jest, czy nie jest, natomiast kwestia jest taka, że te schematy, mechanizmy, przekonania, w oparciu o które teraz na poziomie podświadomym funkcjonujemy, co ma przełożenie na poziom świadomy, ale na poziomie świadomym o tym nie mam pojęcia, to są mechanizmy, które bierzemy od kogoś też bardzo często. Czyli widzimy, jak się zachowują na przykład osoby z naszego bliskiego otoczenia, jak jesteśmy w dzieciństwie na przykład, nie wiem, jestem tam w wieku, nie wiem, powiedzmy jeden, albo w sumie od urodzenia do, do tam dziesięciu lat i obserwuję to otoczenie. Dom, szkoła, koledzy, koleżanki, nie wiem, gdzieś wyjście do sklepu. Obserwujemy te mechanizmy różne, jak inne osoby się zachowują w pewnych sytuacjach i później to nieświadomie powielamy, bo, bo taki sposób znamy. I to jest właśnie dramatyczne, że to jest po prostu przyklejamy się do czegoś, co nie jest nasze i nawet o tym, kurde, nie wiemy. Nawet o tym nie wiemy i, i później świadomie po prostu no, mamy bardzo często życie do bani, pewne obszary w życiu do bani, bo, bo generalnie sobie z nimi nie radzimy. Przez to, że przykleiły nam się jakieś schematy zaobserwowane no, dwadzieścia trzydzieści lat temu, tak? I cały czas w oparciu o nie funkcjonujemy. Teraz jak już widzimy nawet te schematy, które nam się przykleiły, które my sami sobie przykleiliśmy do, do siebie powiedzmy jakieś kilka ładnych lat temu, kilkadziesiąt ładnych lat temu, bo wtedy one nam były potrzebne, te, te schematy, to jak już widzimy teraz, ja teraz, jak już teraz widzimy takich w tu i teraz, widzimy je w doświadczeniach, które zachowujemy się na co dzień, to, to też jest ciężko jest wyjść ponad to, bo tutaj trzeba być bardzo konsekwentnym, mieć dużą motywację, dużą świadomość tego, żeby to zrobić, bo jeżeli już widzisz te schematy, które wyszły z poziomu podświadomego na poziom świadomy, jeżeli widzisz i one są nieprzyjemne dla ciebie, teraz żeby ponad nie wyjść, to to się wiąże z tym, że potrzebujesz się zmierzyć z czymś, co nie będzie przyjemne. Czyli generalnie jak zaczynasz wychodzić ponad, czyli jak zaczynasz wychodzić ponad te schematy, to masz taką sytuację, że nagle osoby ważne, bliskie dookoła ciebie, z którymi masz styczność na co dzień, okazują ci pewne emocje, które nie są przyjemne w ogóle dla ciebie. Okazują ci, nie wiem, złość, okazują ci to, że, że źle robisz, że tak nie powinieneś robić, że masz robić inaczej. Wszystko po prostu i ty te emocje odczuwasz teraz tutaj, nie? Tak samo jak je gdzieś tam czułeś, albo inaczej, tak samo jak, czyli jak wziąłeś jakiś mechanizm z dzieciństwa od kogoś, to tak naprawdę teraz odczuwasz te emocje, które czuła ta osoba, od której wziąłeś mechanizm, nie? Czyli jak tamta osoba czuła też taką jakąś złość, jakąś takie nieprzyjemne emocje, to ty teraz jak zaczynasz wychodzić, to też czujesz te emocje. Też otoczenie, rzeczywistość ci pokazuje coś takiego, że osoby swojego otoczenia zaczynają być dla ciebie wredne, nieprzy-, niemiłe, nieprzy-, nieprzyjemne, złościć się na ciebie, krytykować cię, poprawiać za coś i tak dalej, co nie? I dlatego to jest właśnie takie, nie jest to łatwe, nie? I tutaj jest to do zrobienia, oczywiście, że tak, natomiast świadomość tego pozwala, e, pozwala w łatwiejszy sposób przejść przez ten proces. E, tak. To jest coś takiego, co chciałem tutaj powiedzieć. E, to, co jest istotne jeszcze, to też jest chyba to, że te mechanizmy mamy rozpoznane już, to, to też no należy się z nim pożegnać, ale nie z takim podejściem, że to było złe, niedobre i nam nie służyło, tylko należy je znaleźć coś, należy, należy je docenić, należy być za nie wdzięcznym, że, że one były, bo, bo one były pomocne w pewnym okresie naszego życia, natomiast teraz już niekoniecznie muszą być potrzebne. Zweryfikuj po prostu tylko to i wyjdź ponad nie.
I to tyle albo aż tyle, nie? Bo, bo, bo jak zaczynasz wychodzić i widzisz te wszystkie emocje nieprzyjemne, to nie jest to proste. Bo każdy chce cię udupić, a ty mimo to widzisz to wszystko i chcesz wyjść ponad to, nie? Dlatego to nie jest przyjemne. Dobra, nie będę powtarzał tego sto razy już. I do tego właśnie nam służy ta podświadomość, nie? Do tego nam służy ta podświadomość, żebyśmy po prostu jak z czymś sobie nie radzimy, to sobie wrzucamy to do worka, zawiązujemy go, jeszcze zamykamy go w różnych komórkach w piwnicy, zasypujemy jeszcze jakąś ziemią, żeby to nie wyszło. No i tak sobie to gdzieś tam z tego worka kontroluje po prostu, steruje nami, nie? Ale w pewnym okresie życia, jak jesteśmy gotowi już na to, co wychodzi i wtedy mamy szansę co z tym zrobić i, i to też wtedy nie jest przyjemne, jak to się robi, natomiast y, później, później dużo rzeczy się, później dużo rzeczy się uwalnia i jest dużo łatwiej. To jest to, czym chciałem się podzielić w tym nagraniu. Dzięki, hej.